Cześć, witam. Mam przed sobą cztery książki, <clears throat> w których dostrzegam pewne podobieństwo. Przede wszystkim są one o pamięci, ludzkiej pamięci, dotyczącej wydarzeń bieżących, tych, które dzieją się tu i teraz, a także w każdej książce bohaterowie muszą wrócić do tych wydarzeń po jakimś czasie. Czy ta pamięć się zmienia? Czy bohaterowie mówią prawdę? Czy w ich wypowiedziach, czy treści ich wypowiedzi są takie same jak przed kilku laty, czy takie jak teraz? Czy manipulują, konfabulują, zapominają? Czy pewne fakty się zacierają? Czy emocje są ważne? A więc mam książki o pamięci. W tym miejscu przypomnę i polecę tę książkę Marii Stiepanowej Pamięci, pamięci. Warto ją przeczytać. I druga wspólna cecha tych książek to jest wielogłos. Otóż narratorami są bohaterowie poszczególni i każdy z tych bohaterów ma czas na swoją wypowiedź. Autor zmienia kolejności treści wypowiadanych przez bohaterów, ale to zawsze jest wielogłos, a więc pamięć i wielogłos, narracja wielogłosowa. Pierwsza książka to jest świeżynka od Petry Dvorakovej pod tytułem W rany. Jest to druga część, kontynuacja bestsellerowej powieści Wrony. No i muszę powiedzieć, że ona też może się stać bestsellerowa. Dlatego, że najpierw cytat. Pamiętamy, że we Wronach była rodzina. Ojciec, matka i dwie córki, Basia i Kasia. Basia była zawsze tą nieposłuszną, która sprawiała kłopoty rodzicom, a zwłaszcza matce, a Kasieńka to była ta posłuszna, z którą można się było pochwalić. I zacznę od wydarzenia, o którym będzie się wspominać. No i Baśka nam odfrunęła już prawie rok temu. Dalej. Już, już, już. Uwierz w swoje skrzydła, uwierz w lot, powierz swoje ciało prądom powietrznym. Wrony się nie boją, wrony tylko latają tam i z powrotem. Z wronami się nie boję. No i teraz wspomnienia Dotyczące Basi. Tu są to znaczy rozdzielone na dwa głosy, matki oraz Kasi. Jak wspominają jedna córkę, druga siostrę. Puentą będzie fragment artykułu z gazety, który został tutaj zamieszczony i który matka przeczytała tam w poczekalni do pewnej poradni. Na sąsiedniej stronie znajdował się artykuł Dzieci rodziców narcystycznych. Narcystyczny rodzic wykorzystuje dziecko do zaspokajania własnych potrzeb. Natomiast dziecko stara się go przede wszystkim nie drażnić i żyje w ciągłej niepewności, czy zostanie zaakceptowane, czy odrzucone. A więc dwugłos o siostrze Basi, dwugłos matki i Kasi. Przeczytajcie, naprawdę warto, warto, warto. No i ten fragment o rodzicu narcystycznym nie jest, jest tu bardzo ważny. Teraz książka japońska autorki, która napisała Wyznania. Taką książkę, narratorką była nauczycielka i jej uczniowie przyczynili się do śmierci jej córeczki i autorka udzieliła głosu tym uczniom. Każdy z nich mógł wyznać swoje winy. To, jak pamięta wydarzenie z córeczką w szkole, miał szansę się usprawiedliwić, miał szansę powiedzieć, jak było naprawdę. I druga książka tej autorki, czyli Wszystko dla N. K.Minato. Sytuacja jest następująca. Otóż w pewnym wieżowcu na 48. piętrze policja znajduje zwłoki dwojga małżonków, bardzo bogatych małżonków, ale również w tym pokoju, w tym mieszkaniu znajdują się następujące osoby. Studentka, wszyscy mają około 23 lat, jej chłopiec Ando, no właśnie z tymi <laughs> imionami japońskimi to jest tak właśnie, Nando, Naruse to jest ten kurier przywożący jedzenie i Nazumi, Naruse i Masato. Masato, początkujący pisarz. No i policja przeprowadza śledztwo. Autorka dzieli poszczególne fragmenty powieści na wyznania, a właściwie zeznania na policji. Każdy mówi, co zapamiętał, jak było. Mija 10 lat. Studentka jest chora na nieuleczalną chorobę i po 10 latach pragnie, żeby uczestnicy tamtych wydarzeń jeszcze raz opowiedzieli o tym, jak było. Co zapamiętali, a może coś pominęli w swoich zeznaniach. Może pominęli coś ważnego, coś, co rzuci światło na tę śmierć dwojga małżonków, którzy byli zaprzyjaźnieni ze świadkami wydarzeń. A więc mija 10 lat, jak zmienia się ich pamięć? A może wprost przeciwnie? Z racji upływu czasu każdy z nich mówi, jak było naprawdę. Może 10 lat temu coś przemilczał. Może było zupełnie inaczej. Może jego ogląd sytuacji był zupełnie inny. Może był zaangażowany emocjonalnie w całą tę sytuację. Polecam książkę Wszystko dla N. Kane Minato. Kane Minato. Teraz Jurica Pavčić, Czerwona woda. Kupiłam, chorwacki pisarz, kupiłam tę książkę nie mając świadomości, że jest to kryminał. Kryminał wybrany przez czytelników francuskich na pierwsze miejsce w 2022 roku jako najlepszy kryminał europejski. Sytuacja jest następująca. Jest rok 1989. Przy stole siedzi rodzina Wesna, Jakow, Mate i Sylwa. Ich dzieci. Dzieci mają 17 lat, są bliźniakami. Sylwia postanowiła wyjść z domu, bo gdzieś tam na przystani odbędzie się zabawa i ona w tej zabawie chce uczestniczyć. Minął dzień, rodzice zgłosili zaginięcie. Minął drugi, milicja ówczesna podjęła poszukiwania. Poszukiwania trwają rok, dwa, trzy i nie mogą odnaleźć zwłok ani się niczego dowiedzieć, co się stało z Sylwią. W tym czasie w Jugosławii następują ogromne zmiany. Państwo się rozpada na wiele innych państw: Serbia, Chorwacja, Bośnia i Hercegowina. Milicjanci stają się policjantami. No i zapada cisza, ale rodzina dalej szuka, zwłaszcza brat bliźniak, Poświęca wiele czasu, sam tropi wiele tropów, żeby odnaleźć siostrę. Książka podzielona oczywiście na głosy. Opowiadają rodzice, brat, znajomi, chłopak zaginionej Sylwii, co pamiętają. Jaką osobą była Sylwia? Czy taką, którą znali rodzice, czy zupełnie była kim innym? Bo uczyła się w Splicie, a więc do domu, do miasta, miasto nazywało się Mesto, rzadko wracała. I tutaj nasz milicjant ówczesny, Gorki, a obecny policjant, rozsupłuje tę zagadkę po latach. A robi to z zawodowego punktu widzenia, chociaż nie jest teraz policjantem. Zupełnie inny zawód wykonuje. No i stara się rozwikłać tę zagadkę dla własnej satysfakcji. Żeby powiedzieć rodzicom, jak było naprawdę. Żeby się nie katowali, nie zamartwiali, żeby Mate mógł sobie ułożyć życie na nowo, nie myśląc ciągle o zaginionej siostrze. Polecam, polecam, polecam. Czyli Jurica Pavicic, Czerwona woda. I na koniec maleńka książeczka z Hiszpanii, a dokładnie z Katalonii, a dokładnie ze wsi, która nazywa się Turmo. I tutaj też mamy podział na głosy. Ignacio, Marcos i dwie kobiety, Nives i Lourdes. Kobiety i dwóch mężczyzn. Oni są starzy i wspominają czasy wojny przede wszystkim. A podczas wojny mieszkańcy tej wsi trudnili się, tak, trudnili się, bo brali za to pieniądze, przeprowadzaniem uciekinierów przez Pireneje. Najtrudniejszy był rok 41 i późniejsze, kiedy pojawiały się grupy Żydów, których przeprowadzali przez Pireneje. No i podczas takich działań doszło do niewyobrażalnej tragedii, której sprawcami byli mieszkańcy Turmo. I teraz o tej tragedii ci starzy ludzie opowiadają, jakby się chcieli pozbyć tego ciężaru, który dźwigali przez drugą połowę swojego życia. Czują, że odejdą i chcieliby się wyspowiadać, wyzbyć tego ciężaru, a także chcą sprawiedliwości dla ofiar. To znaczy, żeby ofiary zyskały przynajmniej pamięć, pochówek, żeby nie były anonimowymi ofiarami.
Świetna, świetna mała książeczka, czterogłos, a przeogromna tragedia, przeogromna trauma, przeogromny ciężar i przeogromna wina mieszkańców wsi Turmo. Pamięć. Pamięć ludzka. Ktoś powiedział, że dopóki pamięć pamięta, to wydarzenia i ludzie żyją. Kiedy pamięć przestaje pamiętać, ludzie przestają pamiętać o pewnych wydarzeniach, o pewnych ludziach, pewnych działaniach, no to i te działania przechodzą w otchłań niepamięci. Wszystkie cztery książki bardzo polecam. Turmo, napisaną przez Marię Fogler. Akcja dzieje się w Katalonii. Czerwona woda, Jurica Pavčić, Chorwacja. Japonia, Wszystko dla N. No i druga część Wron Petry Dvorakovej. Jeżeli ktoś czytał, to bardzo proszę o dyskusję, a jeżeli nie, to te tytuły polecam. Pamięć. Teraz znajdziemy się za chwilę, bo nagrywam to przed Wszystkimi Świętymi, w miejscach, do których zmierzamy. W wielkich grupach całe rodziny zbierają się na cmentarzu. No i po to, żeby wspominać, żeby pamiętać, żeby przekazywać tę pamięć młodszym pokoleniom. Taka refleksja refleksyjna na koniec. Zapraszam do dyskusji o pamięci. Dziękuję. Do zobaczenia.